Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota, ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swojej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Oto słowo Pańskie. Wypędzajcie złe duchy, mówi Chrystus. Wypędzisz złego ducha wtedy, kiedy sprzeciwisz się plotkom. Wypędzisz złego ducha, jeżeli zamkniesz usta tym, którzy wokół ciebie zaczynają kogoś obgadywać, z kogoś się wyśmiewać. Wypędzisz złego ducha, jeżeli zauważysz, że ktoś w sklepie nieletniemu sprzedaje alkohol i sprzeciwisz się temu. Oczyszczajcie trędowatych. Dzisiaj mamy współczesnych trędowatych i często to nie są nawet tacy biedni ludzie. Na przykład dzisiaj bardzo popularne jest nadawanie na wszelkiego rodzaju urzędników administracji państwowej. Jacy to są źli, niedobrzy ludzie. A przecież to też ludzie, którzy muszą wykonywać swoją pracę tak, jak im rozkazuje prawo. Mamy tysiące sposobów, jak kogoś naznaczyć, jak komuś przykleić łatkę. Uzdrowić trędowatego to jest zdjąć łatkę z tego człowieka.
Uzdrowić trędowatego oznacza nie mówić do bezdomnego: weź się, chłopie, do roboty i ogarnij, bo być może miał taką, a nie inną historię życia i nie mógł inaczej. Zdjąć łatkę, uzdrowić trędowatego to jest okazać miłość cierpiącemu alkoholikowi i nie mówić: ogarnij się, przestań pić. Wskrzesić umarłego. Umarłego wskrzesić, też mówi Chrystus, oznacza przebaczyć temu, który cię zdradził, temu, który cię zniszczył. I wszystko to ma być znakiem przyjścia Królestwa Bożego. Nie rozpoznają ludzie inaczej, że jesteś chrześcijaninem. Nie rozpoznają inaczej Boga, jeżeli nie będziemy przynosić owoców bardzo konkretnych czynów miłości. Jeżeli będziemy się tylko modlić, jeżeli będziemy tylko przesiadywać w kaplicach, nie rozpoznają ludzie w tym Boga. Rozpoznają po owocach.